Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji.
Drogi Erneście, straszne rzeczy wydarzyły się od mojego ostatniego listu. Wieczorem, tak jak ci pisałem, podzieliliśmy się na dwie wartujące grupy. Mi, Izaakowi i Sydneyowi przypadła druga warta. Zostaliśmy obudzeni tuż przed północą i zasiedliśmy przed chatą, wlepiając oczy w ciemność i nasłuchując niepokojących dźwięków. Nad ranem, kiedy myśleliśmy już, że przynajmniej ta noc minie spokojnie, usłyszeliśmy szamotaninę i krzyki dochodzące zza ściany. Wbiegłem do środka i kiedy nie zauważyłem atakującego wroga, począłem z Izaakiem uspokajać towarzyszy, którzy wykrzykiwali, że oślepli. Myśleliśmy, że to kolejny atak na umysły śpiących, ale to, co zauważyliśmy przy badaniu ich stanu, doprowadziło nas na skraj rozpaczy. Oczy Milesa i Johna wyglądały tak, jakby ich tęczówki eksplodowały, a barwnik rozlał się po całym białku nieregularnymi smugami. Dodatkowo z kącików sączyła się gęsta, żółta ropa. Nie przypominało to żadnej znanej nam choroby. Spośród urywków błagalnych modlitw, jakie kołatały się w mojej głowie, do świadomości przebijały się przetłumaczone przez Antonia słowa niewypowiedzianej klątwy, którą rzucił na nas szaman, spluwając w naszym kierunku przy pierwszym spotkaniu. Nigdy nie zobaczycie swojego świata. A jeżeli nasza pewność siebie była pochopna? Przyjacielu, a co jeśli właśnie zostaliśmy ofiarami działania pierwotnej magii, na którą nie znaliśmy lekarstwa? Czy to usprawiedliwia nasze dalsze działania? Nie poddaliśmy się zwątpieniu. Izaak, ze względu na doświadczenie medyczne, został ze słabnącymi towarzyszami. Ja i Sydney, uzbrojeni w strzelby, wyruszyliśmy na poszukiwanie czarownika, żeby siłą zmusić go do cofnięcia klątwy. Byliśmy zdesperowani, ale nadal potrafiliśmy działać logicznie. Niekończący się deszcz okazał się tym razem naszym sprzymierzeńcem. Nikt w wiosce nie zwrócił uwagi na przemykające w zaroślach postacie. Szaman był tak pewny swojego zwycięstwa, że udało nam się dopaść go i unieruchomić, kiedy spał bezbronny jak dziecko. Zakneblowanego i związanego liną dyskretnie zanieśliśmy do naszej chaty. Tu okazało się, że stan naszych przyjaciół pogorszył się. Używając morfiny, doktor pozbawił ich przytomności, by nie cierpieli, ale ich ciała uległy zniekształceniom przez nienaturalnie powiększone węzły chłonne. Blada i cienka skóra pokryła się sino-czerwonymi wybroczynami.
Szaman po zobaczeniu chorych zaczął dławić się powstrzymywanym kneblem śmiechem. Uderzyłem go kolbą strzelby w podbrzusze, tak, że wpadł kolanami w palenisko. Wyrwałem knebel i krzycząc próbowałem zastraszyć szamana. Nie mógł zrozumieć słów, ale moje intencje były wystarczająco jasne. Przyłożyłem lufę strzelby do piersi maga. Spoważniał natychmiast i zaczął przyglądać mi się z nienawiścią, czujnie jak zapędzony w kąt drapieżnik. Wstrzymałem oddech. Wtem narastające napięcie przerwał zduszony krzyk Izaaka. Odwróciliśmy się do niego i zauważyliśmy, że wskazuje na odsłonięty brzuch Milesa. Pod napiętą, zroszoną potem skórą coś wyraźnie się poruszyło. Raz, drugi, jakby próbowało wydostać się na wolność. Usłyszeliśmy też cichy szept szamana. Tego było za wiele. Zareagowałem instynktownie i głośny wystrzał trafił czarownika w klatkę piersiową. Zaczął wrzeszczeć przeraźliwie, podnosząc alarm w wiosce i zamilkł dopiero, kiedy drugi nabój dosięgnął jego serca. To jednak nie był koniec. Teraz liczyła się każda sekunda. Słyszeliśmy zbierających się w wiosce dzikich. Spojrzeliśmy po sobie. Zobaczyłem w oczach towarzyszy to, co sam pomyślałem. Nie mamy szans uciekać przez dżunglę z dwoma nieprzytomnymi kompanami, ścigani przez miejscowych wojowników. Jedyną opcją była walka. Erneście, jakim błogosławieństwem okazało się zabranie na wyprawę tych kilku lasek dynamitu, które nam proponowałeś. Walka nie trwała długo, bo nie zamierzaliśmy grać czysto. Na migi przekonaliśmy ludzi, że szaman nakazuje im natychmiast zebrać się w chacie zgromadzeń. Przyszli wszyscy, ufając, że mamy dobre zamiary, a czarownik planuje objawienie wszystkim woli duchów. Wybuch był ogromny. Serce boli mnie nawet teraz, kiedy myślę, jak wiele unikalnej wiedzy musieliśmy poświęcić, by cało wydostać się z opresji. Wiele lat minie, zanim znowu uda się odnaleźć i przeprowadzić należyte obserwacje na innym plemieniu z grupy El Muertos. Niestety, działania te nie cofnęły efektów klątwy. Stan naszych przyjaciół pogarszał się z każdą chwilą. Nie mogliśmy nieść ich przez dżunglę, nie mogliśmy też z nimi zostać. Sami byliśmy słabi i wiedzieliśmy, że jedyną drogą ratunku jest błądzenie w gęstym lesie z nadzieją dotarcia do przyjaznych ludzi. To była trudna decyzja, którą podjęliśmy wspólnie. Śmiertelna dawka morfiny zakończyła cierpienia Milesa Breca i Johna Artona. Pozostaną tu na zawsze, dołączając do nieodżałowanej pamięci Foresta Krankowicza. Niech Bóg przyjmie ich duszę do siebie.
Przyjacielu, wcześniejsze słowa spisałem kilka dni temu. Nie jest dobrze. Błądzimy w kółko, całkowicie zagubieni. Opadamy z sił, tracę włosy, a moja skóra pokryła się głębokimi zmarszczkami, jak u starca. Chyba zostałem sam. Wszędzie widzę szyderczą twarz szamana, otoczoną płomieniami.
Uniwersytet Nowojorski. Wydział Medycyny, Katedra Chorób Tropikalnych. 2019 rok. Szanowny Panie, dziękuję za przesłanie mi kopii znalezionych przez Pańską wyprawę listów. Istotnie przeprowadzenie ekspertyzy na pierwszy rzut oka nie wydaje się łatwym zadaniem, jednak po pogłębionej analizie przypadku oraz wskazaniu przez Pana dokładnego rejonu działań doszedłem do pewnych bardzo ciekawych wniosków. Obawiam się, że pan Felix Welch oraz jego towarzysze padli ofiarą nieznanej w owym czasie, ale obecnie dość dobrze opisanej choroby nękającej ludy rejonów równikowych. Choroba, którą podejrzewam o zaprzepaszczenie badań, należy do grupy filarios i jest powodowana przez nitkowca Onchocerca volvulus. Onchocerkoza w swej rozwiniętej formie powoduje wszystkie wymieniane przez pana Feliksa objawy, co za chwilę panu udowodnię. Larwy patogenu przenoszone są przez ugryzienia meszek, a o takich wspomina kilkukrotnie autor listów. Pierwsze, nieswoiste objawy mogą być zatem brane za zwykły odczyn alergiczny. Następna po świądzie jest uogólniona odpowiedź immunologiczna, objawiająca się powiększeniem węzłów chłonnych. Organizm do walki z patogenem zużywa całą energię. Dlatego zanika tkanka tłuszczowa, wypadają włosy, a skóra staje się cienka i pomarszczona, jak u starca. Najbardziej niepokojący objaw, czyli podskórne ruchy istoty próbującej wydostać się na zewnątrz, to nic innego jak przemieszczające się larwy nitkowca, które mogą dorastać nawet do 10 cm. 100 lat temu przerażające i magiczne. Obecnie usuwa się je w prostym zabiegu operacyjnym, ponieważ wydzielają toksyny obniżające jakość życia zakażonych, nie prowadząc jednak do ich śmierci.
Jak pan widzi, mamy tu zatem do czynienia z tragiczną w skutkach pomyłką. Wybaczyć to można członkom wyprawy, ponieważ pierwsze doniesienia o wystąpieniu onchocerkozy w Ameryce Południowej pochodzą z 1920 roku. Dlatego była ona im całkowicie nieznana. Gdyby choć jeden z członków wyprawy dotarł z takimi rewelacjami na stanowe uniwersytety, mógłby zostać uznanym odkrywcą onchocerkozy w całej Ameryce Południowej. Jedynym, co może budzić mój niepokój, jest szybkość, z jaką następowały po sobie charakterystyczne dla choroby objawy. Zazwyczaj ostatnie stadium wyniszczenia organizmu, nawet przy braku leczenia, następuje nie po tygodniu, a po kilku latach. Możliwe, że przyczyniło się do tego osłabienie podróżników oraz panika, jakiej się ostatecznie poddali. Zaintrygował mnie również fakt, że tubylcy z plemienia El Muertos nie wykazywali w opisywanym czasie objawów zakażenia oraz że szaman wydawał się doskonale wiedzieć, co dolega chorym, oraz że jest to nieodwracalne. Może to wskazywać, że ten konkretny szczep Indian znał sposoby, które chroniły ich przed zakażeniem. Tak jak pan Felix, muszę w tym miejscu wyrazić żal, że aby ratować odkrywców, poświęcone zostało tyle użytecznej wiedzy. Nie doszukiwałbym się tu jednak jakichkolwiek działań magicznych. Klasyfikuję takie przekonania jako przesądy i ludowe bajania, które nic nie wnoszą do współczesnej nauki. Ja, proszę pana, opieram się w swej działalności jedynie na sprawdzalnych naukowych faktach. Przesyłam wyrazy szacunku, zapewniając jednocześnie gotowość pomocy przy następnych odkryciach. Doktor nauk medycznych Howard M. Greenwald.